Witajcie, jestem Rafik, a to jest y, trzeci odcinek y, Making of odnośnie mapy Górale jeden trzy. I nie zwlekając, zacznę już pokazywać, ponieważ dzisiaj będzie zwięźle i na temat. Pierwsze co, to poprawiony obornik, który jest taki bardziej wyblakły, drobniejszy i taki puszysty nawet. Troszkę go tam podrasowałem. Na mapie jest więcej drzewek jeszcze, tak ten krajobraz jeszcze ładniejszy jest. Dalej. Ruszyły prace nad wysłodkami i tutaj, jak widzicie, jest trzeci silos, który jest weź pod mapę do wysłodków, jak widzicie teksturę. Teraz może zanim jeszcze dokończę odnośnie placu, którego zrobiłem, to jeszcze dodam, że są drzwi na off, wszystkie otwierane. No, obojętnie gdzie podejdziecie, no to można sobie na klawisz otworzyć. Ale mm, nie cieszę się nawet wcale, ponieważ te drzwi <laughs> będą niestety wywalone, ponieważ ponieważ skrypt, który, na których te drzwi pracują, no nie wiem, czy on jest kompatybilny z nowym patchem, czy on już na jeden cztery nie działał, ponieważ yy, kiedy próbujemy zapisać grę, no to po prostu grę wywala i save się uszkadza, także mm, znalazłem inne, inne otwierane drzwi na klawisz i one raczej będą, mm, na pewno będą działały. No to ten, także jeszcze sobie dodatkową robotę mm, no, załatwiłem takim niestety błędnym, oj, nieważne. Tutaj mamy taką gęstszą pszenicę, nowe skiny, czyli rzepak, który mi się o wiele bardziej podoba, prosto z Boćkowa oraz jęczmień, no ale tutaj, tu chyba jest jęczmień, to wam pokażę. Teraz wygląda tak. I najważniejsze, czyli teraz voila, przebudowane ostro plac po cukrowni. Jak widzicie, brykietowni już w ogóle nie ma, jest tam, jak już pokazywałem wcześniej. Natomiast tutaj mamy ciekawy plac, na którym są buraki po prostu, które jadą na eksport gdzieś tam. Widzicie tutaj pociągnięte, także od początku przyjeżdżamy ciągnikiem. W skrócie chcę wam wytłumaczyć zasadę działania tych wysłodków. Ok. Przyjeżdżamy tutaj ciągnikiem. Jak widzicie, mamy oznakowanie, żeby nawet yy, najmniej zaawansowany gracz L S A jakoś mógł się odnaleźć. Buraki na wysłodki. Ok, jedziemy w lewo. Tutaj mamy silos numer dwa. Jeszcze adnotacja, nie zapomnij jechać wysłodków w silosie numer dwa. O co chodzi? Tutaj wjeżdżamy, wysypujemy buraki niby do tej sterty.
który jest oznakowana jakby silos numer dwa, tutaj mam silos jeden. Ta sama adnotacja. Kiedy tutaj wysypujemy buraki, w tych silosach przybywają nam wysłodki. Tu mamy silos numer jeden i taka adnotacja. Po przykryciu silosem musisz odczekać pewien czas potrzebny na spisanie protokołu. To takie tam dodatek, natomiast to jest napisane, nie zapomnij jechać wysłodków, czyli jak tutaj przyjedziemy, musimy te wysłodki ujechać tak samo jak kukurydzę, następnie przykryć, no i poczekać, aż tam ta folia zniknie po jakimś czasie, wtedy, wtedy możemy, tutaj ja już przerabiam mody, turem, ciągnikiem z turem bądź tym lizardem oryginalnym z dopisanymi uprawami i naładować na rozrzutnik od Maciuś Bossa i Burnera, tego for, for shita, i przetransportować na farmę w tamten oto silos. Tu mamy drugi silos, możemy albo na ten, albo na ten robić. Jak widzicie, mamy taki tam pociąg, który, na który się sypią buraki. Tam powiedzmy, no, napełnia się taki dodatek, a w tym miejscu y, sprzedajemy po prostu buraki. To wysypując nam pieniążki przybywają. Także tak wygląda na ten moment y, plac buraczany. No i mod wysłodków, który no praktycznie jest gdzieś tak na dziewięćdziesiąt procent. Tylko jeszcze te mody poprzerabiać yy, pomocnicze, które będą razem z mapą, aby te wysłodki transportować. No głównie transportować. Potem będzie można po prostu do paszowozu to dać. Piszcie, czy chcecie jeszcze mm, ruch samochodów. Mi się już osobiście nie chciałoby dodawać i mam pewne wątpliwości, czy zdążę do poniedziałku tą mapę skończyć. Tym bardziej, że jeszcze teraz mi się problem z tymi drzwiami zwalił, po których no niestety yy, będzie trzeba wszystkie od nowa robić na nowym skrypcie. Oj, coś mi laguje. Tak samo nie, nie robiłem nic z tym. Oj. Nie pracowałem nic nad obornikiem. Także jak widzicie, ciągle jest ta jedna kubka działająca. To po prostu nie wiem, raczej nie będzie działać. Jeżeli, jeżeli nie będę już mógł nic innego wykombinować, to będzie po prostu mm, podnosiła się jeden, jeden, jedna, jeden plane, się tak wyrażę fachowo, w całej oborze, po tej i po tej stronie. Po prostu wjeżdżając będzie nam się napełniać ucha. No tutaj będziemy mogli sobie to yy, no, zbierać, koleg-, no, sumować. Yy, tak. Jakieś inne zmiany? Myślę, że nie. To jest yy, tyle na tego making offa. Jeszcze może jeden making of będzie maksymalnie i potem już premiera. Trzymajcie kciuki, żebym zdążył. Yy, Pamiętajcie, że razem oprócz mapy robię także Ursusa wszystko naraz i dlatego tych filmików teraz nie ma. O właśnie, tutaj jeszcze bym zapomniał, na koniec taki ten. Tutaj mamy wychodek, przepraszam, wymodelowany przez mojego współgracza z z Let's Play przez Przemka i jak widzicie, tutaj mamy wychodek z ładnym serduszkiem, możemy sobie podejść, otworzyć drzwi, wejść. Tutaj pozwólcie sobie tak wskoczę, możemy się, możemy się zamknąć, tu niestety huty nie będzie widać, może nie. No i możemy sobie tam potrzebę załatwiać, jak to woli, nie? Po, po skorzystaniu wychodzimy, zamyka, oj, zamykamy. No i możemy iść dalej pracować na polu. Mam nadzieję, że Wam się to głównie spodoba oraz reszta yy, zmian. Yy, jeszcze nie dodałem Tigera do wody, ale prawdopodobnie będzie hydrant na dziewięćdziesiąt procent, także już nie spamujcie mi z bajorkiem albo czymś, bo będzie hydrant. Ponieważ nie ma czasu i trzeba to jak najszybciej skończyć. Dobrze, nie przeciągając, yy, dzięki za obejrzenie. Trzymajcie kciuki, abym zdążył wydać i aby wszystko to, co tutaj teraz robię, aby mm, po prostu mi się to udało zrobić. Czyli ten oborniczek jeszcze i wapno ewentualnie oraz dokończyć wysłodki. Dobra, to tyle na dziś. Dzięki Wam serdecznie i siemano, do usłyszenia.